Maj 2026 maja, to już dawno było. <laughs> Ty bez
Ej, czemu ta muzyka jest taka głośna w tym?
Mówię na to ja? Konewka.
W golfie?
W golfie?
Wyciszyłem ją.
Wycisz, wycisz, wycisz. No ja mam w ogóle wyłączoną.
Ale ją wyciszyłem i nadal jest.
Serio? Ja mam wyłączoną całkowicie.
A, mam konewkę, w ręce lewej siedzę pod drzewem i leję, leję, leję. Słońce grzeje, jeje, jeje, jeje. Póki mam konewkę, jeszcze tak źle nie jest.
Ale czy ty możesz przestać przybliżać? Myślisz, że ja tego nie widzę?
Jestem tu po to, żeby konewką chlusnąć. Kwiatki nie usną, bo ja im kurwa nie dam usnąć.
No patrz na niego, no. O.
Będę sikał jak ze sikawki strażak. To jest konewka, więc uważaj.
Czekaj, to ja wyjdę z tego i całkowicie wyciszę chyba dźwięki.
A kiedy deszcz nie pada i wody coraz mniej, co mówię na to ja? Konewka. Ha, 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 konewka! Kiedy kwiatki schną i czekon mówi hej, co
Ale możesz.
Czy też mogę
mówię na to
Ewroon.
pokazać, jak on pokazał?
ja?
No możesz, no.
Konewka! Kiedy deszcz nie pada
Dobra.
A, czyli Mandzio może pokazać. Dobra!
Nie, bo już jak ty pokazałeś, to się ładnie zapisał.
Nie, no dobra, tak, to ja walę tak.
coraz mniej, co mówię na to ja?
Nie, no proszę, nie rób.
Konewka!